Siemanko moi drodzy, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Great Fish. Dziś wyprawa spinningowa, w której sprawdzimy sobie, czy lepiej ryby będą grały na kopytko, czy może jednak na robactwo. Trzymajcie kciuki za brania i widzimy się zaraz w dalszej części filmu. Piona!
Zaczynamy zabawę. GF1 na czeburaszce 2 gramy, żółty kolorek, bo wiem, że żółty tutaj grał, więc ja zaczynam od żółtego i właśnie od tej GF1. A Piotrek założy właśnie pijawę, też w żółtym kolorze. I Piotrek będzie wędkował pijawą. Zobaczymy, co da więcej ryb. Czy to będzie pijaweczka, czy to będzie GF1. Kopytko, szliperek. Te tęczaki lubią tutaj żółty kolorek. Wcześniej dawał nam rezultaty na jakimś tam innym wypadzie. Wędkowaliśmy na inny typ przynęt, też właśnie w kolorze takim żółtym i też dawało to ryby. Białe i żółty najlepiej tutaj w sumie grał. Więc jeśli teraz na 2 gramach nie zanotuję brania, to zejdę jeszcze niżej z gramaturą. Spróbuję bardzo na lekko, może są leniwe, jest duże nasłonecznienie. Wtedy założę tak pół grama i na półgramowej główeczce spróbuję. Plecioneczka na tym młyneczku 2000 od Abu Siguar 006. Naprawdę świetna. Nie jest przegrubiona, rzuty dalekie na tej plecionce. Wytrzymałość też bardzo dobra. Testuję sobie ją od tego sezonu. Kilka razy już na nią wędkowałem i naprawdę mega miło mnie zaskoczyła. Multikolorek oczywiście. Może będzie trzeba ciemny jakiegoś koloru spróbować, bo jest mocne nasłonecznienie.
Bardzo możliwe. Dość mocno się zmieniły w ostatnich dniach warunki.
Tak, pogoda cały czas jest zmienna w ostatnich dniach. Dobra, zmieniłem kolor na gold GF1, zostawiłem to samo obciążenie. Zobaczymy, czy zmiana koloru coś pomoże. Na golda to dużo bardzo okoni, przyłowów szczupaka. A pstrągi też się trafiały, zobaczymy. Taki kolor uniwersalny.
Dobra, jest rybka u Piotrka.
Great Fish najskuteczniejszy.
Zobaczymy co tu. Na co? Na ciemny kolor, tak?
I karp, proszę, jak zjadł pijawę.
O, karp podhaczony.
On chyba jest za pysk, panie kolego.
On pobrał normalnie.
Patrz, patrz, karpia złapałem na Great Fisha.
Normalnie za pysk.
Dwójeczkę. Czyli mam pierwszy białoryb tak prawilnie można powiedzieć, nie?
Tak. O, jeszcze raz go tu. No.
Pięknie.
Hit.
Hit. Bardzo skuteczny.
Zobaczcie, moi drodzy, nie? Na spinning Piotrek prowadził pijaweczkę i jest wpięty za pysk karp, nie? Na pijawę. Grubo.
Grubo.
<laughs> Łowca. Nieźle. Czyli twój pierwszy białoryb na spinning, tak?
Ale ładnie zapięty. Tak, dokładnie.
Wędka do 7 gram.
Great Fish.
Pijaweczka GF2.
Dzisiaj wszystko Great Fisha.
No. I świetnie. Karpik. <laughs>
Fajnie.
No, do wody. I wędkujemy dalej. Pięknie.
Daj mu wolno.
Więc na ten moment pijaweczka prowadzi 1-0 z GF1. Złowiony piękny karpik na spinning. <laughs> Fajnie, jakbyśmy jeszcze złowili na przykład pstrąga, szczupaka, jeszcze może jakiś lin. Różnorodność na kanale. Fajnie. Zobaczymy tutaj. Ja nie zmieniam tego żółtego koloru na razie, bo wierzę, że trafi jakiegoś pstrąga. Czekam, aż opadnie na dno. Będę leciutko podbijał. I pauza. Zmieniłem sobie GF1 na kolor gold. Zobaczymy, jak goldzik tutaj zagra. Dużo przyłowów szczupaka było na golda. Zobaczymy, jak tam dzisiaj. Czy jakiś pstrąg okonia, może szczupak się pokusi, a może jakiś białoryb. Niebo całe błękitne, zero chmur. Więc może ta ryba dzisiaj woli ciemniejsze kolory. Zobaczymy. No bardzo lekko. Wracam do żółtego koloru, ale na obciążeniu 0,25. Bardzo lekko. Zobaczymy, może właśnie tak delikatnie te rybki chcą. GF1 na takim bardzo lekkim obciążeniu bardzo fajnie się zachowuje i w opadzie właśnie, i podczas właśnie podbić. W jednostajnym prowadzeniu również.
Spiął się, ale szczupak. <laughs> Tak. Tak jak mówiłeś, taki 40, nie? Siedzi. Siedzi, ale znowu szczupak, nie? Ponowił. Ponowił, bo w tamten się, wiesz, uderzył wtedy, się lekko spiął, nawet bez podbieraka go wezmę. To. Trzymam go tak na sztywno, żeby nie upierdzielił przyponu. O, kolejny szczupaczek, czyli pijaweczka złowiła karpia. Kopytko złowiło szczupaka. A na pstrąga jeszcze musiałem poczekać. No żółto się pokusił. GF jedyne. Śledziaczek do wody. Poszedł od razu. Dobra, wędkujemy dalej. Spróbujemy tym razem, może pstrąg będzie. <laughs> Sliperek 1, pijawa 1. Siedzi ryba i znowu szczupak, nie? <laughs> Hit. No, więc kopytko 2-1 z pijawą. Dobrze, że nie przegryzł. Śmiesznie. Kolejny 40 z podobnej strefy, nie? Pijaweczka wyczepiona. Rybka oczywiście odzyskuje wolność. Rośnij, kolego. Poszedł. O, chłopaki po tej stronie są na pstrągach, po tamtej stronie na szczupakach. Siedzi. Spiął się. Ach. Ta. Pstrąg, pstrąg.
Siedzi. No ciekawe, czy pstrąg, czy szczupak znowu, nie? To ja mam znowu szczupaka. Dzisiaj szczupaki pokochały po prostu GF1 w żółtym kolorze i biją w nią. Trzecia ryba, trzeci szczupak. Moja, czyli 3-1 można powiedzieć, wygrywa Reaper z pijawą. Spróbuję założyć żółtą pijawkę. Trzy szczupaki złowiłem na żółty Reaper. Piotrek próbuje na pijaweczkę, ale bez efektu. Złowi tylko tego jednego karpia, więc zobaczymy. Ja spróbuję chwilę na nią porzucać. Tak sobie uzbroiłem, zobaczymy, czy zwabi to jakiegoś pstrągala. Może to nie chodzi o samą przynętę, tylko styl prowadzenia. Ale chcieliśmy sobie dzisiaj sprawdzić, czy lepiej będzie grał Reaper, czy robactwo. Na ten moment wygrywa Reaper. Kopytko dało więcej ryb. A teraz tą leciutką wędeczkę troszkę powędkuję. Siedzi. Płynął za nią, widziałem branie. Pięknie se skacze. Świetna zabawa. Zobacz, ostatnio grało kopyto, znaczy ostatnio grała pijawa, a dzisiaj kolejna rybka na kopyto, nie?
Pięknie mamy go.
Tak zrobimy. Muszę wypiąć. Dobra, siedzi, słuchajcie. Więc mogę powiedzieć, że dzisiaj moja czwarta ryba. W końcu pstrąg, wcześniej trzy szczupaki. Kopytko daje dzisiaj więcej ryb, no bo 4 kopyto, jedna ryba na pijawę. Dalej będziemy próbowali jeszcze i pijawką, i kopytkiem. Zobaczymy, co jeszcze lepiej finalnie połowi. Jeszcze troszkę czasu mamy, więc pięknie oddaję tęczakowi wolność. Poszedł.
I złoto.
Sztos. Ta GF1 dała tego pstrąga. Zostawiam ją na tym lekkim obciążeniu 0,25 grama i próbuję po raz kolejny.
O kurde.
Zerwało zestaw.
Bez szans.
Szczupak. Panie kolego, pajk.
No.
<laughs> Ale jaki ładunek. Siedzi. Piękne branie. Ładny wyskok. O, niech sobie tutaj walczy na tym kijku. Pięknie. Hop. Już był w podbieraku. Nieduży. Jest kolejny pstrąg. Tym razem nieduży. Z 30 parę centymetrów. Znowu na GF1 żółtą. No dzisiaj po prostu kopytko zdominowało robactwo. I na Libre próbowaliśmy, i na GF2 od Great Fish, ale tylko GF1 daje dzisiaj regularnie ryby. Do wody, papa, proszę. Dobra, znowu oddajemy rzut na tym lekkim kijeczku od Mikado. Mikado Sensor X Aira do 2,5 grama to jest. To po prostu zabawa z tymi pstrągami jest świetna. Ale wniosek tutaj też jest jeden, że ten żółty kolor po prostu bardzo dobrze gra na tej wodzie. Wcześniej byliśmy, to lepiej połowiły pijawy i robactwo. Wtedy akurat na robactwo fajnie brały. Dzisiaj znacznie lepiej jest właśnie na kopytko. 5 rybek na kopyto. Jedna i można powiedzieć jedna odcina. Czyli łącznie by było, że prawie, że dwie na robactwo. A wtedy byliśmy i zupełnie inaczej. Też żółty kolor grał, ale robactwo.
Tak.
Właśnie na pijawy, na jakieś właśnie takie robaczki od Libry brały. Ale na kopyto miałem tam oczywiście jedną czy dwie rybki. Ale znacznie lepiej wtedy robactwo funkcjonowało. Dzisiaj jest zupełnie inaczej. Siedzi.
Dobra. Niedaleko wziął. Na żółciutką, ale jaki ładny, bardzo ładną barwę ma. Fajny. Do podbieraczka. Lekki kijek. Pod samymi nogami. Taka GF1. Jak malowany ci powiem. Świetny. Taki z 30 pewnie 8 do 40 cm, ale kurde.
Ciężko wypracowany, bo dzisiaj
Tak się ładnie mieni na różowo, nie? Sztosik.
przepiękna ryba. Wielkie gratulacje, bo dziś jest ciężko.
No co? Dzięki, oddaję mu wolność. Opa, poszedł.
Dobra.
Koniec, moi drodzy, na dziś wyprawy spinningowej. Test wypadł na to, że wygrywa dzisiaj znacznie GF1. 6 do 1, 3 szczupaki, 3 pstrągi złowione na GF1 w kolorze żółtym, więc kopytko dzisiaj dominuje robactwo. Piotrek i ja próbowaliśmy i na pijawkę, i na przynęty właśnie od Libry, różnego typu robaczki. Słabiej to dzisiaj grało, znacznie lepiej kopytko. Ostatnio było zupełnie inaczej, więc nie ma po prostu reguły na to, jaka przynęta jest lepsza. Jednego dnia może grać kopyto, innego dnia może grać robactwo. Tym razem było to kopyto. Jeśli odcinek Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło. Ja na dziś kończę, życzę Wam wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale Great Fish. Pozdrawiam Was serdecznie, Tony, siemka.